Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. A to jeszcze się napiję.
Dobra, to na razie wkładam wszystko do bordernika.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Czy ty wziąłeś tą broń?
Tak, ale nie mam amunicji.
Tomek? Dobra, trzymaj.
Z gry 7 Days to Die jest ze mną Agnieszka, jest Wojtek.
Jesteśmy!
Nie ma u mnie intra i po intrze. I aby ktoś nie widział wcześniejszego odcinka, zapraszam do Agnieszki, bo ta seria jest wymienna. Nie marnuj broni.
<laughs> Nie marnuj broni.
Tylko jeden nabój.
Dobra, a to mięso mogę gotować? Użyj ze złomu.
To w ogóle jest bardzo dużo rzeczy, które my powinniśmy pozłomywać w tych ekwipunkach.
Zezłomywać?
Jakieś kaloryfery i inne pierdoły.
No.
To jest nam chyba niepotrzebne, nie?
Tak. No tak.
Teoretycznie to można później właśnie przetapiać ten.
Ja po odcinku zrobię sobie kuchnię.
A wy jesteście głodni?
No ja jestem.
No to tu są puszki jak coś.
W której?
Chcesz? Masz. Trzymaj.
Daj dużo, bo jestem ciągle głodny.
Daj dużo. Nie ma dużo. Trzeba szabrować, niestety.
No bo zjem sobie jeszcze jagody. Dobra, to idziemy na ten.
Na razie ciuchy, wiecie co? Ja włożę do tych małych, co? A później się zrobi osobno ten...
Ej, mogę zrobić hot doga nawet. Chili hot dog.
Hot dogi?
No. Ale bez tego jestem hot. Dobra, ja idę.
<laughs> Bo z tego stopka.
Ale moglibyśmy pójść gdzieś dalej, dalej, a nie tak koło domu, domu.
A wiecie, że będzie można też ogródki mieć? Wiecie, nie?
Wiem. Że ja pamiętam, że ja hodowałem twoje fruity.
Hodowałeś, powiadasz?
Powiedzcie mi, jak się upgrade'uje bronię?
No to musisz się nauczyć.
Jest modyfikuj i mam na przykład jakieś rzeczy.
A to musisz znaleźć modyfikację, która ci będzie pasować.
No mam do karabinu maszynowego.
No a pasuje ci?
Nie.
No to nie możesz.
Nie. <laughs>
Ale też można o tabliczki zrobić, wiesz? Żeby podpisywać.
A nie lepiej pomalować?
Nie, bo na tabliczkach możesz napisać.
Ale to wtedy musisz omijać, żeby nie klikać w tabliczkę, bo za każdym razem jak w nią trafisz, to ci się będzie chciało pisać. Kumasz?
To nic.
To nie.
To nic. No nie wiem.
Dobra, idziemy?
No teoretycznie możecie iść.
Nie, idę.
Aha, tak się bawisz.
No ja chciałabym tu trochę posprzątać.
To blokuję te drzwi.
To musisz je rozwalić, Wojtek, kawałek. Dobra, ja idę tam.
My tak w nocy będziemy?
No, a co zrobimy?
Ale ogólnie zrzutów mam wrażenie, że powinien być niedługo. Bo ostatnio jakoś żeśmy...
To codziennie się robi.
Co?
To codziennie się ten zrzuty.
No wiem, bo ostatnio jakoś żeśmy przegapili.
Teraz nie pamiętam, gdzie jest, no. Czekaj, ja w tamtym domu chyba nie byłem. Najgorsze jest to, że słabo widzę.
Teoretycznie kuchnia.
Ja sobie potem kuchnię Aga będę musiał zrobić jakąś ładną.
Słabo widzisz? W tym drugim pokoju, no.
A ty czego tu biegasz, łysa pało?
Dobra, teoretycznie ja też idę z wami.
No masz czerep! Czerep! Czerep!
W ogóle ja tam żebym gdzieś zamyszała. O!
O. Nie odjeżdżaj, mała.
Coś pierdzi.
Motorbike.
O kuźwa, taki mutor tu jeździ.
O kur...
Dobra, tam byłam.
20 życia mam. Patafianie.
To pytanie, gdzie wy poszliście? Tam poszliście. A w którym ja byłam?
Jest jakieś łóżko. O kuźwa, pan wstał! No i ciul, dostałem po mordzie.
Nie, tu chyba Wojtek był w tym hausie.
Kuźwa, ten biega!
A!
Ej, nie, nie, nie możemy iść w pojedynkę.
Cześć, Tomek.
W nocy właśnie, dziękuję.
<laughs> Nie możemy iść.
Nie, to się nie da, przecież one są takie narwane.
No to masz broń. Czemu nie bijesz? Oho.
A dostałem amunicję?
No tak.
Pies!
No pies.
Dostałeś. To ty, Wojtek, strzelałeś?
Okej.
Dobra.
A już się chyba robi jasno.
Bierzmy z niego mięso.
To bierz. Jakiś wąż, Tomek! Kobra!
Kobrę, bier kobrę! Kuźwa.
<laughs> A z tego będzie mięcho.
Ja ci torebkę zrobię.
No, no. O, chyba trafiłam do...
Co ty tam się prądzisz?
Tak.
No bo mam rurkę elektryczną.
A.
Kuźwa, ma rurkę elektryczną.
No ja też mam.
Tam coś jest.
Rozwalamy to? Czekaj, będzie szybciej, jak ścianę rozwalimy ty.
Proszę.
O, właśnie.
O, przeżyliśmy noc.
Dobra.
Jej!
Co my tu mamy? Jedzenie, zupę! Mam zupę!
Sympatycznie.
I ziemniaka.
Zupę. Co? Jem zupę.
<laughs> O, w kiblu też trzeba sprawdzić.
Coś tu zgniło.
Miło.
To
W ogóle wiecie co? A nie, dopiero to jest trzeci dzień. Już chciałam panikować, że zaraz będzie ten. Wiecie co?
nie, horda. A Wojtek jeszcze nie był na hordzie.
No nie. Ale ta pierwsza horda jest zazwyczaj dość łatwa, że tak powiem.
Nie.
Zobaczymy.
Ja powiem tak, trochę zboczenie z World of Warcraft, widzisz hordę, lej ją w mordę.
No coś w tym jest.
<laughs>
O, mi myszka zjechała. Dobra, tu jeszcze jest śmietnik.
I na pewno na hordzie nie będziemy się mogli bić w naszym hausie, bo nam rozdupią.
Nie, nie, trzeba uciekać spod hausa.
No. Bo nam
Nie ma tu nic za
Dobra, i dalej.
rozdupią.
bardzo o tym złomowisku już, Tomek.
No to idę dalej. Do skrzynek też można patrzeć, Wojtek.
A to... Ja wiem. Powiedział Tomek, który przeszedł obok i nie ogarnął.
Dobra, tu dupa.
Czego?
No to właśnie cały Tomek.
Dzięki.
A gdzie jest ta niby zupa? A tu jest zupa. Chcę zupkę.
Wygniataj. Gień, Mendo.
O, na 10 minut daje mi zupka na plusiku. No. No tak to ja mogę jeść.
W końcu coś do jedzenia. Wiecie co, ale słabe te hausy, tak powiem szczerze.
Aga.
A w tym takim dużym żółtym ktoś był?
Chyba Aga.
W żółtym czy w pomarańczowym?
Żółtym.
Ja byłam w pomarańczowym.
Aga, jesteś w domu dalej?
Nie, jestem na szaberkach.
Bo trzeba by zobaczyć, jak może tego wręcza zrobić.
Wręcza?
No ten klucz taki. Kuźwa.
No strzęp strzępiony!
A Farway?
No to już chyba ktoś był.
Jak są, zostawiacie drzwi otwarte, to będzie wiadomo.
Jak to się kucało? O.
Może nie, bo to są druty kolczaste.
Dobra, bierę pióro.
A nie ten.
Panowie?
Panowie?
A jakiś młotek mam?
Jak ty żeś się tam uchował? Przecież ja tu byłam.
Jezus, a pan co tak stoi?
Macie może już jakieś gwoździe albo coś?
Nie.
Szkoda.
Chyba tak. Umarłeś?
Leżeć.
Nie, no tu ktoś był, bo tu już jest wszystko tagowane. Bo oni się mogą respić jakby ponownie, no?
To może być nam byli zakon. Ponownie? Tak.
Ogólnie jak odejdziemy za daleko od naszego domu, to nawet w domu nam się mogą zrespić, bo powinniśmy postawić te takie bloki.
Tak, tylko ja nie umiem korzystać z tych bloków, bo one wtedy blokują nam.
No, no, blokują.
Chyba że damy się do party jakoś inaczej.
Ale jesteśmy dodani do party. Więc to jest strange, very strange.
Dobra, tutaj wykopuję jakiś biały proszek.
Strange.
Dobra, teoretycznie mam trochę gwoździ.
O! Co mi tu sapiesz? A, z koleżanką pan był w piwnicy. Dobra.
Ten wręcz by się przydał, bo byśmy mogli ten...
No, tyle rzeczy.
rozwalać już samochody. Później sobie zrobić ten samochód.
Brum, brum, brum.
Kukokopter.
Tak.
Gdzie mam łopatę tu?
Dobra, leżeć pani.
Biorę dużo cementu w razie czego.
O kurwa.
To burza coś spadło.
Burza chyba.
To ci wierzę.
Ej, jak ja jestem ubrana dziwnie lekko. I zimno mi.
<laughs> Dziwnie lekko.
<laughs> No ej, mam tego.
Kurde,
Czapkę Mikołaja.
ja jestem w jakimś Red Roomie.
To szukaj, może fajne fanty będą.
W Red Roomie?
No.
Pamiętajcie, żeby kanapy rozwalać, bo one dają nam potem na bandaż.
No w sumie. Jakieś słabe te szaberki, tu nic nie ma.
Ja też tak słabo, jak ci powiem. Ja będę musiał chyba pomyśleć o jakichś grządkach.
Bardzo słabo.
Kurde.
Grządka.
Kuźwa, a jest plecak, dobra.
Okej, wchodzę tam.
No bo maga z mięsem, to my, znaczy z jedzeniem to my jesteśmy na bakier.
No tak. A w ogóle ten...
No, pralka.
Ej, wiecie co, oszukali mnie. Pan udawał, że jest trupem.
O, 10 gwoździ znalazłem.
O, miło, super.
Pierwszy raz nie jestem głodny. Tak dużo daje ta zupa.
Gdzie kuźwa zaszłam? Nie, tu nic nie ma.
O, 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 więcej was matka nie miała?
No, safe 2,5 tysiąca, kurde.
A masz te wytrychy.
Nie wziąłem.
No co ty?
To się nosi.
O, piu.
Nie mogę ich wytworzyć? Nie mogę.
Te wytrychy to dopiero chyba w tym.
Ale mam jakiś żelazny młot rozbiórkowy, drugi poziom.
O, miło.
Aha, ale to jest książka do nauki, okej.
Coś tu jeszcze?
Śmietnik. Dobra, pomogę ci wyjść, no.
Leżeć.
A ty nie kłócaj! Ty jakiś...
Kutafony.
Co ty, ty nerdzie, ty?
Ja już nie umiem się esenować.
Co znaczy esenować się?
No to znaczy, że robisz eską i one cię nie trafiają.
Mhm.
Wiesz, walisz i jest...
Dlaczego SN i SK? Nie wiesz.
Znaczy, no ja cały czas tak podchodzę, podchodzę i odchodzę, podchodzę i odchodzę.
No, ja już przestałam umieć się tak esenować.
I tłukę w głowę, bo faktycznie jak się je bije w głowę,
Jedzonko.
To jest lepiej.
to bardzo szybko spadają.
No.
Ej, naprawdę tyle szabrukujemy i nikt z nas nie ma wręcza?
To jest wręcz.
No.
No ten taki klucz do rozbierania tego.
Klucz francuski.
Nie.
Czy coś tu jest na ala szybie?
Bo jak tego, to będzie nam... Czy to by się przydało? Żeby te samochody...
Czyli można tego wytworzyć?
Pewnie można, tylko jeszcze nie mamy ani tego pieca, ani tego, ani stołu, gdzie można to wytworzyć.
Umiejętności.
A żeby powstał stół, musimy mieć też ten wręcz. Więc no takie trochę koło. Już byliście, dobra.
To mnie tu syczy. O! Za obrazami są jednak skrzynki. O, z wodą.
No ja save miałem przed chwilą za...
Ała!
Ten...
Kurwa, ty Franco pieprzona!
Oho, ktoś strzela.
Ja pieprzę, nie, ja zginę!
Znowu?
Jak wchodzicie do domu, weźcie no i zginę.
Co ty tak giniesz często?
O, bo mówię, przestałam się umieć esenować. I nie przyładowałam se broni. I mnie pies zaatakował. Fajnie, nie?
Fajnie.
No, zajebiście.
Sympatycznie.
Mhm.
O
Co?
Oj. Padłem na minę.
Weszłeś w minę? <laughs> A skąd ja to znam?
<laughs> Wydupiło cię?
<laughs> I to jeszcze kurna w domu na piętrze, nie?
<laughs> No co ty?
Mi Aga ostatnio, znaczy ostatnio, kiedyś na starej serii ciągle sama na minę wpieprzała.
Tak, tak było. Bo to było śmieszne. Ale nie mów, bo Wojtka może kiedyś wpieprzę na minę.
To za bubel.
Będzie śmiesznie.
Może zaraz ja ciebie nie pieprzę na minę, koleżanko.
No tak go pewnie wpieprzysz.
<laughs> Bo mnie wpieprzasz na minę. <laughs>
No, koleżanko, widzisz? Tak tyły chronisz sobie.
No, no. No, no.
Czy tam jeszcze jest jakaś góra?
Dobra, Maciek, wyskakuj z gwoździ Wojtusialkę.
No wrzucam tutaj do skrzynki właśnie wszystko.
O, dobrze.
O, tu jest góra. O, jest, znowu pudełko.
Trzy gwoździe?
Nie wybrzydzaj, babiu.
Popiu.
Nie, no jak trzy gwoździe?
A, dobra, na dole były trzy.
Ty, kurde, Arnold!
Dobra. Dobra, użyj, użyj.
Gdzieś ten zrzut.
Ale to powinno być słychać, jak spadnie. Jeszcze nie ma. Dobra, ja ciuchy przekładam.
O, znalazłem gwoździe.
Miło.
A po co ci w ogóle gwoździe?
No, żeby te skrzynki robić duże.
Potrzebuję, bo inaczej się nie da, bo nie mamy jeszcze tego pieca.
No.
A wiecie, że jak będziemy mieli piec, to te zombiaki będą nam do hausa jeszcze bardziej szły?
No ja wiem.
Po co?
No nie wiem, bo piec.
Pizzy nie dostaną.
Bo one chcą piec.
Piec. O. Dobra. Użyj. Wypij się, napij się.
Czy mi się podłoga... No oczywiście, że mi się kurwa wali.
Co ci się wali?
Podłoga.
Tomek, ty też masz jakieś te?
Kurwa!
Jakieś... Jak to się nazywa?
Czego mam?
Czy ty też masz gwoździe?
No mam!
Dobrze. To very, very good.
9.
Ja mam jeszcze... O, dobra. 9, 9, dobrze. Słuchajcie.
Czy on przeskoczy?
A wy w ogóle...
A!
Jezus!
Jezus Maria, kurde, typie.
Wojtek, uduszę cię kiedyś.
Wypieprzaj.
Kurwa.
Wypieprzaj!
<laughs> Skitu, czasami Wojtek jak ryknie, to kuźwa idzie zawału dostać.
No idzie, idzie.
To za siusiak.
Do góry tej takiej wąskiej skrzynki wkładam wam rzeczy do nauczenia się, to sobie ten przejrzyjcie.
Dobrze. Wy tu jeszcze gdzieś siedzicie?
No wreszcie.
Oż ty.
Gdzie to było?
O kurwa!
Tu?
Te! Co was tyle?
Tomek.
Spodziewałem się jednego, nie hordy! O!
No brawo.
Kurde, jeszcze dresiarz!
Widzisz, hordę leją w mordę.
On w żonobijce! Jeszcze rudy. O!
Taki pomarańczowy dom, to trochę chyba w nim byłaś.
Kuźwa. No w pomarańczowym byłam.
No weź mnie, laska, ale cię pisnę.
Ale tu są zabarykadowane drzwi, to chyba nie byłaś.
Możliwe, że tamtędy nie wchodziłam. Chociaż nie, zobacz, jak są jakieś rzeczy, że od razu puste, to znaczy, że...
Walizka! I okulary. Ryle.
To, że znaczy, że byłam.
A tu? Patrz, jedzonko, jedzonko. Co to jest? Ziarna kawy, błotnista woda i gnijące mięso. Nasz kuźwa po prostu Masterchef.
Miłe. No, Masterchef.
Junior.
A wy już zadania zrobiliście, żebyśmy mogli pójść do tradera?
A tu? Ja mam iść do tradera.
Ja jeszcze nie, jeszcze mam łuk do zrobienia.
Zlokalizuj handlarza, to mam zrobić.
To rób ta.
Co to jest? Kościany nóż. To ja muszę coś...
Może zadam głupie pytanie, ale czy te zombie sobie same też zabarykadowywują te domki czasami?
Nie.
Bo nie widzę twojej dziury, gdzie wlazłaś.
<laughs>
A w domu wszystko przeszperane.
Nie widzę twojej dziury.
Aha. No to teoretycznie mogłam którędyś tam wpełznąć. No dlaczego by nie?
Użyj.
<laughs> O, zlokalizuj handlarz, ja już mogę.
No ja też mogę.
To tylko na Wojtusialka trzeba czekać.
No ja muszę łuk zdobyć.
Dobra.
Broń! Sztucer! Sztucer? Sztucer.
Czemu to jest zablokowane, kuźwa?
I ja muszę coś wypieprzyć.
Wypiep. No. Wiecie.
Wypieprzaj.
Dobra, złomuję to, co nie potrzebuję. Kawałek tkaniny to nie mogę. A skórę też nie mogę. Papier też nie mogę. Kurwa. Ziemniaki potrzebuję.
Widzisz mnie?
Kufa, widzisz mnie?
Tuntfisza zjem.
No dobra.
Kurde, marnotrawstwo. A załóż kurtkę. To jest ładniejsze.
Ja wam tylko powiem, że ja mam wrażenie, że my jesteśmy w strasznym zadupiu.
<laughs> Ale jak będziemy mobilni, no to wszędzie sobie dojedziemy, tylko no mówię, trzeba szabrować, żeby niestety mieć na kuźwa ten samochody.
Dobra, to też zezłomuję, chociaż nie mam co z tym zrobić.
Także taka lipa jest na razie. Te początki zawsze trudne. Kuźwa, gdzieś tu widziałam garnek, ale gdzie on był? O, tu, dobra.
Garnek jest w drugim ognisku był.
Mhm. Już znalazłam.
Czy ja wyjdę tędy szybciej?
Dobra.
Dobra, wystukam sobie dziurkę.
Dobra, to jeszcze będzie ta zlewka potrzebna.
A tu jesteś pani. A to pani da główeczkę. A to tam się sama nadziałaś, no trudno. Gdzie jest moje łóżko? Tam.
Dobra.
Lecę do domu, bo jestem pełny.
Cool, cool, cool.
I ktoś, kto ogarnia lepiej bronię niż ja, to sobie może wziąć tą, co mam.
A czemu ty ten nie będziesz używał?
Nie wiem.
Aha, nie wiem.
Ej, dalej mam tu zakażenie jakieś.
Ale to mnie już minęło, jak zginąłem.
Bo wiecie, bo to czasami te tabletki trzeba wziąć.
Głęboka rana szarpana. A jestem przeciążony jeszcze, super.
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 Super!
Ja, szupa.
Dobra, teoretycznie ja ten trochę układam.
Układasz?
Mhm.
Coś cię chodzi po domu.
Nie, to sąsiad.
Kurczę kotleta.
Może rybę będzie smażył. <laughs>
Boże.
No co? No co? No co?
Czy ta woda jest czysta? Gotowana woda.
Dobra.
Dobra.
O, żeby się uleczyć, to też ten.
Dobra. Czy my tu nie mamy drzwi? Mamy, ktoś nie zamknął.
Oh well.
Ciekawe, kto mieszka w Tesco, no.
W czym?
W Tesco. Gdzie jest burdelnik?
W pierwszych dwóch.
Od lewej czy od prawej?
Obojętnie. Te tam, gdzie są, no dwie tylko. No tu raz, dwa.
Ja wiecie, że ja nie mogę nigdzie kamienia znaleźć.
Aha!
Jak to?
Jak to Wojtek? Na ziemi.
No nie widzę właśnie nigdzie.
Przepis na kawę, a to użyj. Aga, masz tutaj, ucz się też.
Ale teoretycznie, Tomek, tu.
A dobra, to są.
Znalazłeś? A ja to umiem. Tutaj przejrzyj Tomek u góry i Wojtek tak samo.
Zaraz mi powiesz gdzie.
<clears throat> No mnie nie ma w domu.
No tak, ale jak będziesz.
Agnieszko.
<laughs> Jak będziesz. No wiesz, kumasz czeczenie.
No
Dobra, zobacz w tym burdelniku bum bum, co tam mam.
No właśnie już tu powoli... Aha, nie mogę, jak używasz.
Robiłaś mi gdzieś kuchnię?
Tu.
No to co mi tak meblujesz? Czekaj, ty halo.
No to ja to później pomaluję, no co ty chcesz?
Na dole mogę dawać jedzenie, dobra. Czy tu będą same warzywa?
I potrzebuję gwoździ, to zrobię więcej skrzynek.
Tu będzie mięso. Co sobie wziąć tam? A tu będą wody. Dobra, ja już mam posegregowane, tak mi proszę tam robić.
<laughs> To jest dobre. Ja już mam tam posegregowane.
No co?
<laughs> Kufa ty.
Ty, kurwa, ty.
No już się tam wiesz, jego kuchnia to jego wiesz.
No fifarafa, kuźwa.
Ziemnioka. Gdzie tu były warzywa? Tu było mięso, warzywa, tu.
Dlaczego ja mam wytwórz rama kształty, roznieś rama kształty, ulepsz rama?
No bo musisz to zrobić.
Ojej.
Czyli postawić, ulepszyć gdzieś tam randomowo i ci się to zaliczy.
Dokładnie tak. Ile mam punktów? 1. A może mistrz kuchni? A nie mogę. Siła poziom 5. Znajduję cię przed śmiercią głodową.
Ej, mogę farbę zrobić. O, pomaluję. Super.
A jak się ulepsza tą ramę?
O.
Prawym. Siekierą.
Prawym, tylko musisz mieć siekierę.
O, okej, dobra. Zbierz mały kamyk, zbuduj ognisko.
A benzynę jeszcze mam.
Boże, co jest?
No bo to tak ten, początki, nie?
Czy ty miałaś gdzieś benzynę? Segregowałaś już?
Nie wiem. Jeszcze nie, dopiero zaczęłam, bo przecież tu ten tam, no, w tych...
Mamy 230 benzyny w ogóle.
No ale nie mamy czym jeździć.
Ale czekaj, bandaże wezmę, to też do narzędzi jest.
To tam nie ma 2000 coś benzyny? Mi się wydawało, że tam w tysiącach tych galoników benzynowych było.
Nie widzę więcej.
Tak?
Tak mi się wydaje, ale
No na razie nie jest tam bajzel, to możliwe, że...
wydawało mi się, że za którymś razem widziałem.
Czekajcie, czy ja mogę zrobić coś więcej z tych bandaży? Przepis. Apteczka. O kurde, nie mam odblokowanej, to następnym razem zrobię. A to je wezmę ze sobą, te bandaże. Albo nie, zostawię je gdzieś. Gdzie? Tutaj. Aga!
Ja teoretycznie... Co tam?
Aga, a tutaj na górze, zróbmy sobie apteczkę. Daliście. Aha, to są książki do nauczenia.
Znaczy to na razie, czekaj, chłopiu. I tam weź przejrzyj razem z Wojtkiem, czy wam to się w ogóle przyda.
Teoretycznie.
Ty, użyłem wszystkiego.
A Wojtusialkowi to co?
O, teraz mam zlokalizuj handlarz.
Następny zostawiłem.
Ale Wojtek to się chyba... Ale Wojtkowi chyba się ten...
Nie.
Wojtek się właśnie tego uczył.
Znaczy ja się tam dużej ilości rzeczy uczyłem.
No, bo to były pojedyncze.
Dobra, tak, na samej górze robię rzeczy, apteczki leczące.
Tam nie, tu nie będzie to. To jest tylko tymczasowe, Tomek. Ja to wkładam tylko na razie.
No zostaw ten. No to ja też mam.
Apteczki lepiej kuźwa w kuchni mieć.
No co to tak jak w domu, kuźwa?
To tu masz.
Gdzie? O weź wygniataj mi z tej kuchni, kurde, z apteczką, ty. Weź to daj gdzieś tak, żeby to było wiadomo, że to jest apteczka. Tu może być nad drzwiami.
No porozpieprzane wszędzie są ten. Tu będzie napisane kuźwa te.
Nie no, ja tu będę w kuchni, będę sobie gotować, a ty będziesz: a ręka mi krwawi, a dawaj mi, no i będę się ocować.
Nie, będziesz gotować, a Aga, daj mi tampon.
<laughs>
No. Weź w ogóle wygniataj, ty.
No.
Kuźwa.
Dobra, to w łazience. A kto w ogóle kibel zniszczył? Prysznic.
Kto obsrał kibel? Nie wiem, ale czekaj, ty.
Dobra, to... Dobrze, Tomek, już! Jezu, nie pultaj się, ja piejdoję.
Ja bym tu zostawił.
Gorzej jak baba.
Tu.
Ach, to dobrze, że ja dzisiaj nie muszę uczestniczyć w tych rozmowach.
<laughs>
Jestem poszkodowany zębowo. Nie muszę się wysilać.
Poszkodowany. No bo ten kuźwa strzępi tego jadaczkuna, kuźwa, ja piejdoję.
A weź zamilcz już, kurde.
Drogie YouTube, ja tylko hostuję.
<laughs>
O, znowu są.
O Boże.
A ta kostka co dałem, dobra.
Pidoję, kuźwa, i się strzępi. Mi, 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 kurwa.
O! Azotan potasu biorę. O, a to do kuchni. No dobra, też sobie posprzątam, a co jak Aga tak robi.
<laughs>
Tu apteczka. To, to i to.
My szaberkować mieliśmy, a to kuźwa chodzimy. I ten.
Ja szabruję.
No, ty szabrujesz, no.
No ja też szabrowałem.
Staram się.
Mięso, jajko to też mięso daję tu.
<laughs>
Jajko to mięso?
Ej, brakuje mi. O, Aga, a tą skrzynka zrobiłaś na górze, tam będą już gotowe produkty. Widzisz? Nawet coś ci wyszło.
Dobra, tylko chodzi o to, że te jeszcze potrzebne są gwoździe, no.
Coś ci wyszło.
Nie ma gwoździ.
O to nie możesz się nauczyć, żeby zrobić gwoździe?
A czekajcie, sprawdzimy, co jest potrzebne do pieca i się zaraz zrobi, kuźwa.
No właśnie.
Forge, czy jak mu tam?
Sprawdź.
A to już tutaj Ta już ubrania se segregowała, widziałem.
Forge. To na razie, cicho bądź.
Widziałem już to. O.
Czego tu się pieklisz, żebyście mi nie niszczyli?
Ty puszki ze złomuj. Po co to trzymać?
<laughs>
Jakieś drzwi do Narni tu leżą. A nie wierzę. O, krew, to do apteczki. A to?
Forge.
Co to jest ogarniacz?
Ogarniacz?
Ogarnia.
<laughs>
Nie, to jest płyn jakiś. Woda, minus 30. Czas trwania 5 minut. Obrażenia zasięgowe plus 50. Ach, A! Kuź! Która to, kto?
Wojtek.
Co ja? Mnie nie ma.
<laughs>
Przecież ty co? Ty myślisz, że szalik na głowę założyła ci wszystko wolno?
Masz problem?
No mam.
Właśnie widzę, że masz.
Dobra, ale możemy tutaj kończyć. A gdzie jest Wojtek?
Już?
Ja jestem daleko.
Że się jeszcze nie rozbrykałam.
Przecież jest 300 metrów od nas. To nie takie daleko. O, puszki znowu, kuźwa, muszę zezłomować. Puste szklanki. A masz jakieś szklanki puste?
No w tym.
No to już je pozbierałem. Bo ja coś to napełnię i potem ja pójdę gdzieś koło wody.
Tak? No to chyba już tam nie ma.
Pewnie Wojtek jeszcze ma. To już nic nie mam. Młotek. Do czego był młotek potrzebny? Obrażenia?
Dobra, teraz tak.
To nie.
Potrzebuję gliny, skóry, taśmy i krótka rura żelazna.
Taśmę chcesz?
Glina jest, no, taśmę,
No, już to, no gdzieś tam była.
A że krótką rurę?
rura. <laughs> Krótka rura, taśma.
Guga rura, no.
<coughs> Guga rura.
Widzieliście gdzieś taśmę?
Gleba, no. Tu. Nie. Tu? No przed chwilą gdzieś widziałem.
No to życie. Bo to mówię.
Tu mam. Wyrzuciłem ci.
Dobra, dzięki.
Proszę.
I skóra. Mamy skórę? Mamy, dobra.
Nie wiem gdzie. Dobra, to trzeba tak. Krew, tabletka i to nitrium całe.
Dobra, i będę już gwoździe, to teraz wszystko tu obteguję jakoś w skrzynkach.
Dobra, ale kończymy. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał.
<laughs>
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach. I był z nami Wojtek.
Byłem.
Gdzieś. I...
Dochodzę do domu, spokojnie.
Aha. I była z nami Agnieszka. Czekam, aż Wojtek dojdzie.
Byłam!
Nie dojdę do 200 metrów.
Nie, on ma 200 metrów.
Mhm.
Czekajcie, tylko otworzę.
Kto tam puka? Kto to robi?
Czemu są zablokowane?
Nie? No ja właśnie nie wiem, te drzwi się blokują w kółko.
Kurwa!
Aga zbloczyła.
Jaki babiszczał.
Ale przez to, że on to rozwalał. O, zrzut!
No świetnie.
No świetnie.
Dobra, to jeszcze mamy 2 minuty. Idziemy po zrzut?
No, nie dojdziemy.
Pokaż jak daleko.
2 minuty.
Cicho. Gdzie to jest mapa? Na M.
O, jeszcze się... Czy ja już mam forgę?
No panie, ten zrzut to jest kurna z 500 metrów od nas.
To niedobrze.
O pani, dobra. To pa, pa. A nie była
Pa, pa, pa.
Pa, pa, pa.
Agnieszka? Była, no. Pa.